Przywitaj się, ranny, ale niezłamany. Uważaj! O, on jest twardy. Trzymaj! Kończą się pociski, czas na strategiczny odwrót. Fajna stylówka, Patryk. Poczytajmy o gadach. Hej, Daniel! Bomba niespodzianka! Nawet Elon Musk nie marzył o takiej rakiecie. Poddaj się, póki możesz. Cel, cel wykryty. O, bo nie trafisz. Dobrze. Dzień dobry, leniuchy. Cieszę się, że nie zapomnieliście, jak się pisze. Chcecie być zwycięzcami? Okej. Tak, mój wynalazek spowodował kłopoty. Kampania się nie powiodła. Koniec papierowych torped. Będziesz nosić listy. Więc lubicie się bawić? Uwielbiam się bawić. Mój partner i ja jesteśmy zwarci i gotowi. Dzięki, ale nie. Cicho, wariatko. No dobrze, zorganizuję wam ekscytującą grę. Wskrzeszenie Jorge? Mój plan awaryjny. Ups, wreszcie się zabawię. Zawsze marzyłam o naciśnięciu tego przycisku. I niech los zawsze wam sprzyja. A, szkoła o wysokim poziomie bezpieczeństwa! Żegnaj powietrze wolności! Skąd ta panika? Nie rozumiem. Fajna impreza i ciekawa muza. Wydaje się, że nieoczekiwana dawka zamieszania a la pani Pierce zjednoczyła nawet naszych niezłomnych wojowników. Będą tu sale tortur? Przyznać się? Przynajmniej zachowaj plakat anatomii człowieka, bo tu zwariujemy. Przegapiłeś te rysunki kwiatów. Chwileczkę. Patryk jest taki stylowy. Świetnie, udało mu się wyjść. Wkrótce wasz świat się zmieni. Już gdzieś widziałam te symbole. Numer telefonu? Ktoś mnie lubi. Jesteśmy w zamknięciu. Łóżka piętrowe dookoła. To jest gra w kalmara. Fajnie. Zbudujemy sekretny pokój? Potrzebujemy planu ucieczki. Uczestnicy, czekacie na testy. U F O, czy to ty? Już odpadła? Przesuń się, Daniel, to jest moje łóżko. Co się z tobą dzieje? Staram się być pozytywna. Poznaj mojego najlepszego przyjaciela. Pełnowymiarowy portret. Nigdy się z nim nie rozstaję. To był dziwny sen. Chociaż gołąb to już przesada. Ładne, prawda? Patryk zawsze jest w moim sercu. Już dość widziałem. Tryb męski włączony. Hej, geniuszu, zejdź na dół i zatańcz ze mną ręka w rękę. Au! Mam nadzieję, że nic się nie zepsuło. Różowa kokarda oznacza jedno. Czas sprawdzić prezenty. Nie myślisz, że to wybuchnie? Zdradź nam swoje sekrety. Och, współwięźniowie, właśnie upadłem, nie rozumiecie? A co nas obchodzi? Ciekawy odcień. Wow, głos prawdy nie jest skąpy. Mam nadzieję, że wybrali odpowiedni rozmiar. A co ze mną? O, wybacz, została tylko jedna. Musi ci pasować. Teraz ja też jestem częścią zespołu. Sandra, obczaj to! Nie da się pomylić z liczbami. Pseudonim gotowy. Przymierzmy je. Teraz przyznajcie się, przestępcy. Kto to zrobił? Ty? A może ty? Frajer. Moja zemsta będzie słodka, chuligani. Pamiętajcie! Nie ważcie się błagać o litość. Jest taki zabawny, kiedy jest zły. Wow, mam pomysł! Czas na remont.
Nie jestem zainteresowana. Im dalej, tym gorzej. Młoda dama ma problemy. Koja w kolorze fali. Pospiesz się, Daniel. Ona szaleje. Patrz! Cóż, kolor jest dziewczęcy, ale piękny. Gdzie ona poszła? Jeszcze trochę? Najważniejszy element mojego wnętrza. W końcu wyszło fajnie. Cóż, w moim projekcie nie ma miejsca na bladość. Kilka warstw i zabłyśniesz. Ładnie. Poświęcam się dla architektury. Dalej, Daniel! Arcydzieło skończone. Prawie pożegnałem się z moją ręką. A jeśli na zawsze będę był smerfem? Nie dramatyzuj, wiem jak ci pomóc. Najważniejsze teraz jest uwierzyć. I ciężko pracować nad wycieraniem. Mam nadzieję, że jej lakier nie jest bardzo trwały. Alleluja, znów jestem sobą! Tylko uważaj na ręce. Wow, patrzcie, to znak! Jestem pewna, że Patryk też za mną tęskni. Nie nadążam za tymi opowieściami. Czuję, że czeka nas więcej niespodzianek. Będziecie się razem lepiej bawić. Ładne, prawda? I na koniec ważny szczegół. Poznaj swoją nową przyjaciółkę, Luizę. Moje serce mówi mi, że są świetną parą. Niech geniusz się bawi. Będziemy kreatywni. A symbole podniosą nas na duchu. Gdzie jest wasze miejsce? Cóż, nie ma wielu opcji. Staniesz się amuletem siły, a ja powieszę koło dla lepszej pracy mózgu. Ostatni szlif feng shui. Wciąż czegoś brakuje. Najwyraźniej pokój jest zbyt pusty bez mojej uzdrawiającej energii. Zdecydowałam. Wygląda na to, że nasza wewnętrzna bogini ma inny twórczy plan. Doskonałe. Myśli, że aura jest jak Wi-Fi. Jak dostała się na studia? Nadszedł czas. Pójdziesz ze mną. Pospieszcie się, uczestnicy, harmonogram jest napięty. Kolaż jest fantastyczny. Zawiśniesz tutaj i poprawisz mi humor. Kocham Hagi Wagi. Jesteśmy nierozłączni. Wow, dokładna kopia. Partnerze, czas na pracę. Dobrze się bawiłem. To tyle. Do testu. Myślałam, że jesteśmy połączeni. Zostaw mnie, zdrajco. Nie zejdę niżej niż pierwsze miejsce. Muszę pokazać autorytet. Okej, niech tak będzie, choć raz pójdę za przykładem tłumu. Mistrzyni Sandra na pozycji startowej. Witamy w pierwszej rundzie. Nie zdążyliśmy się przygotować. To runda eliminacyjna, dzieciaki. To jeszcze straszniejsze. Gotowi do startu? Ha, ha, ha. Boję się, że zemdleję podczas gry. Z taką lalką szanse są niewielkie. Stój! O jakiej gotowości ty mówisz? Nie zapomnij o laserowej wizji. Na linię startu, Daniel. Dobra. Na szczęście przyniosłam mój wegański puder. Hej stary, spójrz na tę dziwaczkę. Jest gorzej niż myślałem. Błąd. Uczestnik sześćdziesiąt siedem jest poza polem gry.
Prawdziwe piękno nie zna granic, nawet w grze w kalmara. Czerwone światło, zielone światło. Fiu, ale ulga. Zdmuchnę wszystkich tym brokatem. Coś jest nie tak z moim różem? Wykryto gracza. Zadanie: natychmiastowa anihilacja. Nie na świeżym makijażu! Hipiska zniszczyła pole gry! Cukrowe ciasteczka cię ożywią. Portal równoległego świata? Ten sekretny pokój to warsztat twórcy. Kochani, zbudujmy coś eleganckiego. Gdzie są wszyscy? Dziwne. Cześć, Spryciulo. Nie wiem, jak to się nazywa, ale chcę taką przy moim łóżku. Złota zasada. Najpierw chwytaj, a potem wymyśl. Taśma na pewno się przyda. Voila. Mamy fajny, sekretny dom, dziewczyny. Wianek rządzi. Dzięki za propozycję remontu, Sandro. Zrobiłam co w mojej mocy dla wspólnego dobra. Tak, nie trać entuzjazmu. Czas na odpoczynek się skończył. Drugie zadanie gotowe. Proszę, panienko, gra czeka. Niech dziewczyna się wyrazi. Stań w rzędzie. Przesuń się, Daniel. Mam nadepnąć na stopę czarnej peleryny? Uwaga, uczniowie. Zasady następnego testu to: otrzymacie ciasteczka z indywidualnym wzorem. Podać uczestnikom ciasteczka. Ej, co wy tu robicie? Mam dość jajek, nie najadam się nimi. Drugi etap jest prawie nieudany. Wyjdźcie, bezwstydni złodzieje. Ała, to jest dno. Mam nadzieję, że będziemy mieć jakieś bonusy. Ten konkurs się nie powiódł, ale wpadłam na inny pomysł. Mamy się modlić do świętej Liny? Poważnie? Ona nie ma litości. Skąd to się wzięło? Z warkocza olbrzyma. Dlaczego? Sam jestem w szoku. Drużyna, która pociągnie mocniej, wygrywa. Znajdźmy skuteczną taktykę. Mam pomysł. Mocniej! Dalej ciągnij! Nie chcę się przed nimi zawstydzać. Rzuć na trzy. Świetnie. Moja kolej. Chcecie się poddać, słabe usze? Tak jest! Piątka, przyjacielu! Nastolatki jej. O, o! Sami się o to prosiliście. Szeryf Sprawiedliwość przyszedł, aby ustanowić prawo w tym chaotycznym miejscu. Sandra, kończ całą brudną robotę, amigos! Hej, bracia, przesadziliście. Odsuńcie się od nas, jasne? Nie będę się powtarzać. Iha! Chciałbym być doręczycielem. Ups, jak się mają sprawy? Święte kalmary. Trochę przesadziłam. Teraz wyczyny Sandry dotrą do każdego zakątka. Ktoś zadzwonił po kontrolera wentylacji? Duchy dobrze się bawią. O, o, chciałem ukraść ciuchy. Sprzedawca przeoczył dziwny incydent, prawda? Uspokój się, jestem sumiennym dyrektorem. Mam cię, smoku, idź do swoich przodków. A, dzwońcie po karetkę! O, zakazane sztuczki. Sam widok boli. Jestem bielsza niż ściana. Właśnie mam ceremonię parzenia herbaty. Wycisnę z ciebie ostatni oddech. Terror na uczelni! Niski cios! Lewy sierpowy! Nie wytrzyma długo. Chcę to wymazać z pamięci.
Spójrz mi w oczy, wojowniku bez zasad. Chcę zobaczyć, jak życie w nich gaśnie. Nie jestem pewien, czy powinniśmy to oglądać. Koniec, idę po was! Szef jest wściekły, wyjdźmy! Tak, wygraliśmy bez wysiłku. Bułka z masłem. Gdzie oni są? Odpowiedzcie mi! Jak mogliście ich puścić? Nie mogę na was polegać. Nie strażnicy, ale koszmarni pracodawcy. Stresujące warunki. Halo dzieci, gdzie poszliście? Nie ma gdzie się ukryć. Wychodźcie, łobuziaki! Czerwone buty jak u pani Pierce. Teraz jest bezpiecznie. Nasza biologica była lalką. Cicho. Cii, niebezpieczeństwo minęło. Ostrożnie, teren chyba czysty. Co za przygoda. Pełna mięśni, wiecie? O! Ona nie pozostaje w tyle. Za mną! Szybko! Tu wszyscy się zmieścimy. Zablokujmy czymś drzwi. Zaklęciem? Ojej, jak to możliwe? No nie stójcie tam jak posągi. Zajmijcie miejsca. Lepiej się nie kłócić. Masz rację, tylko zbliżmy się powoli. Ile razy możecie się spóźniać? Nie rozumiem, czy to był miraż? Cześć, powiedziałem, połóż się, bestio. Dziś dyrektor jest w złym stanie. O, o, mam dylemat. Do moich stóp, wężu! Kto to zrobił? To wszystko dzieci. Nie jestem winny. To nie ja. Lepiej niech pan zapyta Sandrę. Gdzie ona poszła? Była tu przed chwilą. Miłego życia! Cześć, przyjaciele! Napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie zobaczyć drugą część naszych przygód. Do zobaczenia!